Radio Afera dziewięćdziesiąt osiem i sześć dziesiątych megaherca.
Godzina siedemnasta i jedenaście minut, a z nami jest pani prodziekan do spraw kształcenia Wydziału Inżynierii Zarządzania Politechniki Poznańskiej, doktor inżynier Marta Pawłowska-Nowak. Dzień dobry, czy się słyszymy?
Dzień dobry, słyszymy się.
Super. To przejdźmy może od razu do konkretów, bo to jest najważniejsze, myślę, dla świeżo upieczonych maturzystów. Kiedy startuje rekrutacja i jak ona przebiega?
Rekrutacja zresztą jak na całej Politechnice, tak i u nas na wydziale rozpoczyna się drugiego czerwca i rozpoczyna się od, rozpoczę- od elektronicznej rejestracji kandydatów.
Mhm.
Dla całej uczelni jest to jeden ten sam adres, rekrutacja kropka put poznań kropka p l. Koniec tej elektronicznej rejestracji jest dwudziestego drugiego czerwca, czyli do tej pory należałoby się zdecydować, jakie kierunki nas interesują.
Mhm.
Taki ostateczny, ostateczny koniec rejestracji jest dziesiątego lipca i do czternastego lipca udostępnimy kandydatom informacje o wynikach pierwszej tury kwalifikacji.
Mhm. Czyli warto nadmienić, że właśnie w Politechnice Poznańskiej ta rekrutacja przebiega dość prędko, bo w niektórych uniwersytetach raczej jest późno, także wyników jeszcze nie mamy, ale warto już się zapoznać z ofertą Politechniki Poznańskiej, czy tutaj właśnie Wydziału Inżynierii Zarządzania. Pani jako absolwentka kierunku zarządzania na Wydziale Inżynierii Zarządzania Politechniki Poznańskiej poznała tą właśnie stronę tego właśnie wydziału od środka jako studentka.
Tak jest.
Jak to wyglądało z pani perspektywy wtedy? Jak pani wspomina to teraz?
<laughs> No tak. Moja historia na, na Wydziale Inżynierii Zarządzania to rzeczywiście coś więcej niż tylko edukacja, bo to była w zasadzie cała ścieżka rozwoju, która no, bardzo wpłynęła na to, kim dziś jestem.
Mhm.
Przeszłam, przeszłam tutaj przez wszystkie trzy etapy studiów, od inżynierki przez magisterkę aż po doktorat właśnie na tym jednym wydziale. Chociaż przy doktoracie tam był drobny udział też Instytutu Matematyki. W każdym razie w każdy z tych etapów dawał mi takie nowe perspektywy. W zasadzie te studia nauczyły mnie przede wszystkim tego, że wiedziałam, jak funkcjonują organizacje, jak samodzielnie stworzyć i prowadzić własną firmę. No i właśnie tutaj, będąc na trzecim roku studiów, mogłam już uruchomić swoją firmę produkcyjną, która zresztą świetnie funkcjonuje do dziś.
Mhm.
No a dziś właśnie jako prodziekan do spraw kształcenia mogę, ja się tak śmieję i zawsze powtarzam, że ja teraz mogę oddać to, co sama tu dostałam, czyli właśnie wspierać studentów w ich rozwoju, tworzyć dla nich taką przestrzeń do nauki i nie tylko do nauki, ale właśnie do odkrywania i działania.
Uruchamiamy kierunki, po których mam nadzieję, że, że ktoś kiedyś będzie miał podobne przemyślenia jak te moje, że dostałam tu wiele cennych lekcji.
Jasne. W zakresie pani obowiązków, jak udało mi się przeczytać, jest nadzorowanie oceny jakości kształcenia na wydziale. To jak z tą jakością? A przy okazji może jakie są takie największe wyzwania w kształceniu przyszłych inżynierów zarządzania?
O, to jest dobre pytanie.
Mhm.
Wyzwań jakościowych jest wiele, ale tak naprawdę mam wrażenie, że chyba obecnie największym problemem, a może nie problemem, wyzwaniem, z jakim się borykamy, to jest no, ta przepaść pokoleniowa, że zupełnie inaczej funkcjonują młodzi ludzie, którzy dzisiaj do nas przychodzą i my się uczymy właśnie, jak, jak z nimi funkcjonować, jak z nimi się komunikować na przykład. I to jest coś, co nie ukrywam, że dla mnie jest bardzo istotne. No i chciałabym, żeby tutaj wszyscy wykładowcy mieli podobne podejście i w związku z tym szkolimy się intensywnie. Mamy Centrum Nowoczesnej Dydaktyki i, i, i tam też często się pojawiamy, także myślę, że będzie tylko lepiej.
Mhm. Czy te wyzwania płyną też z tego, że no, uczymy się w dobie cyfryzacji i sztucznej inteligencji?
Tak jest. <laughs> Tak jest. I w związku z tym właśnie e, też tworzymy miejsce, w którym studenci tak naprawdę się rozwijają. Właśnie nie tylko zdobywają wiedzę, ale też kształtują umiejętności.
Mhm.
No i te nasze kierunki e, cztery na Wydziale Inżynierii Zarządzania to jest coś więcej niż tylko programy studiów. To jest w zasadzie taka odpowiedź na te potrzeby współczesnego rynku pracy. I właśnie a propos tej sztucznej inteligencji, właśnie we współpracy z otoczeniem biznesowym powstał taki dość innowacyjny kierunek studiów Data Science w biznesie.
Mhm.
Jest to nasz najmłodszy kierunek, skierowany do kandydatów, którzy chcą troszkę łączyć takie kompetencje analityczne, techniczne, ale właśnie też i menedżerskie, czyli zależało nam na tym, żeby stworzyć taki program, który będzie kształcić specjalistów. Z jednej strony nie tylko będą sobie oni radzić świetnie z analizą danych, ale z drugiej właśnie też strony będą potrafić wyciągać z tych danych wartościowe wnioski i przekładać je na jakieś takie decyzje biznesowe, które no właśnie będą prowadzić, prowadzić do sukcesów.
Mhm. E, czyli można powiedzieć, że ten kierunek jak najbardziej zgadza się z misją wydziału, która brzmi: łączymy podejście menedżerskie z inżynierskim w edukacji, nauce i współpracy z biznesem. E, a jak to wygląda z innymi kierunkami dostępnymi na tym właśnie wydziale?
W zasadzie jest to tożsame ze wszystkimi kierunkami.
Mhm.
Tutaj akurat podałam przykład tego najnowszego, ale oczywiście mamy w ofercie też studia z zakresu inżynierii zarządzania, inżynieria bezpieczeństwa i jakości, jest logistyka. W inżynierii zarządzania ten kierunek w ogóle cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, ponieważ właśnie łączy w sobie te dwa światy, ten techniczny i, i, i menedżerski.
Tutaj właśnie też absolwenci to są takie osoby naprawdę o szerokich horyzontach. Logistyka znowu to jest kierunek, który kształci specjalistów takich gotowych do zarządzania powiedzmy złożonymi procesami przepływu towarów, informacji, usług, czyli zarówno w skali powiedzmy przedsiębiorstwa, jak i, i, i łańcuchów dostaw i tak dalej. Natomiast znowu inżynieria bezpieczeństwa i jakości to jest taki kierunek, który mm, odpowiada na bardzo konkretne potrzeby współczesnych organizacji, czyli mm, przemysł, usługi, coraz większe znaczenie tam jest jakość procesów, zarządzanie kryzysowe, analiza ryzyka i tak dalej.
Mhm. Czyli te kierunki też się, można powiedzieć, zmieniają e, wraz z biegiem czasu.
Zdecydowanie tak. Tutaj dbamy o to, żeby na bieżąco aktualizować te, te programy kształcenia.
Mhm.
W zeszłym roku aktualizowaliśmy inżynierię bezpieczeństwa i jakości, wcześniej logistykę, także dbamy o to.
Mhm. Sam budynek ma pięć lat, wcześniej siedziba w dwa tysiące dziesiątym roku powstał właśnie ten Wydział Inżynierii Zarządzania. Siedziba była na ulicy Strzeleckiej. Tutaj już mamy od pięciu lat na kampusie Warta. A chciałbym tutaj spytać, czy są jakieś ulubione specjalizacje na tych kierunkach, gdzie są szybko wypełniane, studenci się szybko tam zgłaszają. Jednocześnie, gdzie najczęściej studenci znajdują pracę, jako już absolwenci może in-, inżynierii zarządzania wydziału?
To oczywiście zależy od kierunku. Na inżynierii zarządzania mamy na drugim stopniu dwie specjalności.
Mhm.
Jest to zarządzanie przedsiębiorstwem przyszłości oraz zarządzanie zasobami i procesami przedsiębiorstw. I szczerze mówiąc ciężko wskazać, która jest chętniej wybierana, bo obie są zawsze wypełniane w pełni.
To dobrze brzmi. <laughs>
Tak, tak, tak.
E, tak, tylko chciałem przerwać, że to dobrze brzmi, jeśli są porówno wybierane.
Aha, <laughs> no tak, to, to bardzo dobrze brzmi.
Mhm.
Zresztą na logistyce mamy bardzo y, podobną sytuację. Y, nie wiem, teraz y, było bodajże dziesięć osób na miejsce, więc rzeczywiście nie, nie jest, y, nie mamy problemu z obsadzaniem tych y, kierunków.
Mhm.
Natomiast na logistyce y, też mamy specjalności albo związane z transportem, albo z systemami produkcyjnymi. Również nie ma żadnego problemu z wypełnieniem, a na inżynierii bezpieczeństwa i jakości mamy bezpieczeństwo i zarządzanie kryzysowe i jakość i ergonomia w bezpieczeństwie pracy. I tak jak wspomniałam, to, to był kierunek, który aktualizowaliśmy, więc niebawem się przekonamy, które są chętniej wybierane.
Mhm. E, może przejdźmy do takich dodatkowych aktywności, jakie mogą podejmować studenci w czasie studiów na, na Wydziale Inżynierii Zarządzania. E, tych kół jest wiele, ale jeśli miałaby pani tak chociaż kilka opisać pokrótce, to jakie by to były?
E, kół naukowych e, mamy dziewięć aktualnie, ale są plany na kolejne <laughs> w związku z nowym kierunkiem.
Tak, dokładnie. Mhm. Mhm.
E, ja sercem jestem związana ze Studenckim Kołem Doskonalenia Procesów, bo w nim byłam jako studentka.
Mhm.
Natomiast mamy szereg innych kół, które prężnie się tam rozwijają i działają. Chyba takim jednym z czołowych, no jednym z jest na pewno Koło Naukowe Logistyka.
Mhm.
Oni zrzeszają no, głównie studentów, chociaż nie tylko, zainteresowanych logistyką z różnych kierunków naszego wydziału. Mamy Koło Naukowe Centrum Promocji Inżynierów i tam głównym celem koła jest promowanie właśnie i rozwój takich umiejętności technicznych, ale połączonych z kompetencjami miękkimi. Mamy Koło Naukowe Enactus, które jest częścią Enactus Poland, czyli większej sieci takiej międzynarodowej Enactus Global.
Mhm.
Mamy Koło Naukowe Ergonomii. Jest mnóstwo, każdy, mam wrażenie, że każdy jak będzie chciał, to znajdzie coś dla siebie.
Jasne, też to świetnie brzmi. Oprócz tego na przykład dzieją się takie wydarzenia dodatkowe, można powiedzieć, organizowane przez wydział czy przez studentów właśnie, a między innymi wykład otwarty profesora Jeffersona Noela. Czy dużo właśnie takich dodatkowych też atrakcji, można powiedzieć, dla studentów się dzieje?
Zdecydowanie tak. Mam wrażenie, że cały czas coś organizujemy. W tym tygodniu rzeczywiście y, mieliśmy zaszczyt gościć y, pana Jeffersona Noela. Y, to, to jest naprawdę wyjątkowa postać. Y, miał bardzo takie inspirujące spotkanie ze studentami. To jest wykład otwarty, na których, na który zapraszamy zwykle wszystkich. Y, I muszę tutaj rzeczywiście powiedzieć, że spotkanie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, bo sala wykładowa była wypełniona po brzegi do tego stopnia, że ludzie nie mieli gdzie siedzieć i dostawialiśmy krzesła.
Mhm.
Pan Jefferson Noel no, miał bardzo inspirujące spotkanie. On się dzielił ze studentami swoimi doświadczeniami, jak budować karierę, jak rozwijać kompetencje liderskie, o komunikacji i tak dalej. Ale to jest nie, nie jest jedyne wydarzenie w tym tygodniu, bo na przykład wczoraj i dzisiaj mamy na Wydziale Szkołę Systemów Szarych.
Mhm.
Też mamy profesora Naininga Xie, który jest z Chin, jest jednym z głównych prelegentów tego wydarzenia. To, to jest rzeczywiście uznany ekspert w dziedzinie systemów szarych. Mam wrażenie, że co chwilę coś się dzieje. Jest to zasługa zarówno tutaj władz wydziałowych, jak i przede wszystkim samorządu studenckiego, który naprawdę prężnie działa, mają świetnie pomysł, świetne pomysły. Naprawdę Myślę, że mogę to śmiało powiedzieć, że nasz samorząd studencki jest bardzo, bardzo kreatywny w wymyślaniu tych różnych aktywności.
Mhm. Powoli będziemy zmierzać do końca. Mam wrażenie, że cała nasza rozmowa mówi o tym, czy warto albo dlaczego właśnie warto studiować. A teraz takie jedno zdanie jeszcze od pani na koniec. Dlaczego warto dla przyszłych studentów?
Dlaczego warto? Bo mamy świetną kadrę, która łączy doświadczenia akademickie z praktyką biznesową i przede wszystkim mamy świetnych studentów, którzy chcą działać, którzy chcą tworzyć i zmieniać świat, a, a do tego jeszcze dodatkowo wspieramy ich na każdym etapie, więc tym bardziej mam wrażenie, że robimy to dobrze i serdecznie zapraszam.
Super. Dziękuję bardzo pani za rozmowę. Moim i państwa gościem była prodziekan do spraw kształcenia Wydziału Inżynierii Zarządzania Politechniki Poznańskiej, pani doktor inżynier Marta Pawłowska-Nowak. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Radio Afera. Rokowo i alternatywnie.